Dzień dobry, witajcie. Mamy kolejny odcinek z Avatar World. Dostałem od was porady, przynajmniej od pani Oliwii. Bardzo mi miło, więc zrobimy sobie dzisiaj kolejne zadanie, poszukamy sekretów. Także myślę, że będzie fajnie. Myślę, że będzie dobrze. Okej, awatarek działa. Możemy sobie tu się pobawić. <clears throat> Czyli musimy znowu udać się do tej siłowni, tak? Czy raczej tam miejsca tutaj. I tutaj podobno się robi te zadania. To wszystko robi się na hip-hopie. Nie ma tu siłowni. Okej, czy nie ma siłowni, ale na hip... A, tutaj jest to zadanie. Dobra, to chyba już wszystko wiem. Weźmiemy sobie, jak wam się podoba w ogóle moja postać. Dobra, i musimy takie rzeczy zrobić. Okej. To już będziemy wiedzieli. O, proszę. Bardzo dziękuję, Oliwio, za podpowiedź. Bardzo się cieszę, dziękuję. O, i widzicie, udało nam się to zrobić. Mamy plus 30. I teraz potrzebujemy jeszcze block complete all block, czyli z blokami, z klockami zadania. Tylko gdzie tu są jakieś bloki? To? Czekajcie, to tak. Oj, ściągnąłem jej przypadkowo okulary. Czekajcie, co się robi z tymi klockami? Zostawcie łapeczkę, subskrybujcie oczywiście. Warto zasubskrybować kanał, bo tutaj gramy w różne tego typu gry. Ty, no tu jest coś z klockami. Mamy je jakoś układać albo coś? To mnie zastanawia. Czekajcie, odsłońmy to. Ona ma na tym stać albo coś? Co się robi z tymi klockami? Czekajcie, czy tu są jeszcze jakieś klocki albo coś? Tu co to jest? To jest mydło? A, to jest mydło, tak? Że do mycia, czy coś takiego. Bo tutaj jako tako tych klocków już nie ma. No dobrze, pójdziemy sobie w tę stronę. Raz, dwa, trzy. DJ gra. <clears throat> No i dobra. Tylko co, czy ja mogę? O, mogę. Okej, dobra, czyli to są te zajęcia. Tak, już mamy to, ja cię. Będzie dobrze, czekajcie. Dobra. I zróbmy tak, kolejne zajęcie, ja tu zrobię zdjęcie, będzie na naszą miniaturkę. No i mamy pierwsze zadania zrobione. Dostaliśmy coś, Style Up. <gasps> Jaka nowa czapka. O, patrzcie, i przyjechało to tu. Jakie fajne, jacie. Dobra, to wymaga, słuchajcie. Tylko czemu ona ma taką twarz? No, zmęczyła się, nie? <coughs> Tutaj są rozmowy.
O, patrzcie, tu wystraszona. O co z tymi gwiazdkami chodzi? Czyżby to było jakieś kolejne A, to tańce są. A bo te buty mają jakieś takie specjalne emotki. Ja cię, a mamy jakieś kolejne zadania w ogóle? Tak. To jest za 105... I drugi poziom powinienem mieć, tak? Czy coś takiego? A, za 11, 12 godzin dostaniemy kolejne zadania. Na takiej zasadzie. Potem mamy kolejny. Jakiś dostaniemy za 150 energii. Kolejny wygląd. Tego jest tu <laughs> masę. <clears throat> No dobra, może nie jest tak dużo. Może to rozbudują, bo ta gra ma cały czas aktualizację, z tego co wiem. Będziemy sobie sprawdzać te wszystkie miejsca. Ostatnio byliśmy tu, nie? Czy nie sprawdzi... A, nie byliśmy do końca. A, bo tu trzeba Czy to jest nasz dom? Ciekawe, patrzcie. Słoneczko tutaj wychodzi zza horyzontu. A, i możemy tutaj różne te dawać. Ściany. Czyżby to był nasz domek? Takie słoneczka. I my możemy tu malować, tak? Tu jest tryb, okej, czyli tu jest jakby... Aha. Aha, i to jest piętro drugie. Tutaj, aha, na takiej zasadzie, nieźle. Zobaczcie. Ale gdzie damy łazienkę? Jejku, to jest pełno rzeczy. A to są światła. Ja cię, na trzecim piętrze to jest takie. I też możemy to jakoś zmienić. Czyli to jest nasz dom. Na to wychodzi, że to jest dom nasz. Chyba tu na drugim piętrze zrobimy dopiero łazienkę, nie? Tu jest prysznic. Ja cię, ale tu będziemy musieli dużo rzeczy porobić. Patrzcie, szare elementy. Ona musi być przy ścianie. No dobra, to zrobimy sobie tu łóżko, jak najdalej się da do boku. Tu nasza postać może ten... Ale nie mogę jej tu przywołać, tej postaci. A teraz mogę. Mogę, dobra. Okej, całkiem nieźle. A jak wyjść na drugie piętro? A w ten sposób nie, to jest wyjście z tego. Jest tu jakaś winda albo coś takiego? A tu są schody. Okej. I tu jest to... Jezu, ten domek jest mega duży. Albo i nie? Czekajcie, no to...
Aha, ja mogę to przenieść jakby. I tu jest kuchnia jakby, jak jest zrobiona. Czy to są rzeczy... Okej. Ja cię. Dobrze, tu będziemy mogli ściany... Myślę, że ściany taki... Tylko taki styl mamy, nie? A da się je pokolorować jakoś, żeby to było jaśniej albo coś? Tak, bo te ściany takie... O, tutaj można kolor zmienić, nie? Ej, fajnie to wygląda. Dużo jest tutaj takich rzeczy do zmian, przystrajania i tak dalej. Słoneczko możemy zrobić noc. Wszystko oświetlone. Możemy też polecić na wakacje. Ja cię, tu jeszcze jest coś. Fajnie. A, i tu jest nowy update. Muszę zaktualizować gierkę. A to co to jest? A, to też jest dom. A, czyli tu też mogę jakby mieszkać. To tu jest lepiej trochę, nie? Tutaj to wszystko ładniej wygląda. I mogę wyjść na górę. I tu na górze też są te zestawy, zobaczcie. Czyli to jest podpokój, nie? Zestaw, a tu... Okej, patrzcie, jeszcze tu są... Tylko czemu łazienka jest tutaj? Trochę dziwne. Dobra, i mogę zejść na dół i tutaj są te wszystkie... Okej, czyli to jest nasz dom. Znaczy możemy sobie jakby wybrać. Patrzcie. Wow, super. Zaczniemy się umeblować, myślę. Będzie trzeba zacząć się... Wow, kuchenka może być tam. Czekajcie, to wygląda jakby latała ta... Nie? Dobra. Dajmy sobie w ten sposób. Tylko to musimy trochę zniżyć, żeby to było na równi. O! No patrzcie, no całkiem nieźle. Fajnie to wygląda. To będziemy musieli to... To jest okap, więc to musi być nad piecem. Na pewno. Sobie damy tak. No dobra, będziemy to przystrajać.